Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus mówi do nas, abyśmy się nie bali głosić Słowa Bożego, abyśmy się nie bali tych, którzy nas chcą od tego głoszenia odciągnąć, abyśmy się nie bali uczonych w piśmie i faryzeuszy, ale abyśmy z odwagą głosili Słowo Boże, bo jesteśmy naprawdę wielką, wielką wartością w oczach Pana Boga. Mówiąc to na przykładzie wróbli, as i gołębi, które są sprzedawane. Ale piękne jest to, że Jezus mówi, że jesteśmy wartością w oczach Ojca, że jesteśmy wartością w oczach Boga. Zobaczcie, kochani, że my często boimy się o różne sprawy, o swoje życie, o to, jak będzie ono wyglądać, jak będziemy postępować, jak będziemy żyć, jakie to życie nasze będzie, czy będzie praca, czy będzie jedzenie, czy będzie czas na wczasy. Boimy się o różne rzeczy, boimy się o naszą codzienność. Ale w tym strachu, w tym zalęknieniu zapominamy o najważniejszym, aby wszystko oddać w ręce dobrego i miłosiernego Ojca, dla którego człowiek jest największą wartością. Skoro troszczy się o wróble, skoro troszczy się o gołębie, o ptaki, o polne drzewa, to tym bardziej zatroszczy się o tego, którego kocha. Ale musimy o tym pamiętać, że jesteś wartością w oczach Pana Boga. Może nie w oczach drugiego człowieka, może nawet nie w oczach własnych, ale pamiętaj i rozpocznij od tego, że jesteś wartością Bożą. Jesteś wartością w oczach Bożych. I nawet kiedy ci przyjdzie na myśl, że nie nadajesz się, nie możesz nic robić, to wróć do tej Ewangelii, przeczytaj ją jeszcze raz i pamiętaj, jesteś wartością w oczach Bożych. A skoro jestem wartością w oczach Bożych, to jestem wartością również w swoich oczach. A to już naprawdę wiele w naszym życiu zmienia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Dobrego piątku. Pozdrawiam.